Witajcie kochani w kolejnym makijażu. Dziś będziemy testować między innymi linię brzoskwiniową z Bell. I zabieramy się właśnie za krem B B, który mam w odcieniu tym jaśniejszym, bo są tylko dwa. To jest chyba zero jeden, tutaj macie swatch. Nakładam go za pomocą dłoni, bo chciałam sprawdzić, jak on w ogóle będzie się prezentował, a wiecie, że kremy B B lubią po prostu, jak się je nakłada dłońmi. Krycie, jak zaraz zobaczycie, da się budować. On ma delikatny zapach, przepięknie stapia się ze skórą i przypudrowany pudrem z tej samej serii wygląda i trzyma się na twarzy rewelacyjnie. I tutaj widzicie, za pomocą gąbeczki buduję sobie właśnie drugą cienką warstwę, wtłaczam go fajnie. Przechodzimy teraz do korektora. Jest to również korektor z Bell. Wzięłam go w najjaśniejszym odcieniu z dwóch, które tam były, czyli chyba to jest jedynka. Powiem Wam, że fajny, fajny kolor, ale nie zastąpiłabym na przykład mojego Catrice Liquid Camouflage tym korektorem akurat. Aż tak mnie nie zauroczył. Nie jest zły, ale no, szału nie robi, o tak. No i właśnie gwóźdź programu, czyli ten puder, który przepięknie pachnie brzoskwiniami. Jest lekko kryjący, nawet bym powiedziała, ma fajny odcień. On jest taki wilgotny w swojej konsystencji. Nakładam go pod oczy takim średnim pędzlem i na resztę twarzy będę go nakładała takim większym. Jeszcze strefę T tym małym sobie przypudruję. Bardzo fajnie się scala z tym kremem B B, przepięknie wygląda na twarzy, wygładza. No, naprawdę jest godny polecenia. Na usta w międzyczasie nałożymy błyszczyk z Eveline i jest to błyszczyk powiększający usta z jadem pszczelim. Bardzo pięknie wygładza i nawilża, no i oprócz tego faktycznie troszeczkę powiększa. Bronzer. Bronzer kupiłam z polecenia Maxineczki. Jest to bronzer taki rozświetlający, również z Bell. Tutaj Wam pokażę, jak on wygląda na palcu. Jest taki cieplutki i pięknie połyskuje. Myślę, że będzie hitem na opalonej skórze. Na mojej bladzioszkowatej też wygląda fajnie, trzeba go troszeczkę więcej nałożyć, ale naprawdę jeżeli się opalę, to to będzie hicior, też będzie pięknie wyglądał. Na oczy, jak to zwykle ze mną bywa, nakładam bazę P. Louise. I sięgam po beżowy mat z palety zmalowanej z Wibo. Następnie tym samym bronzerem będę zaznaczała załamanie powieki i nieco powyżej. Cieniuję sobie tym pędzelkiem, który ostatnio kupiłam w promce w Auchan za sześć złotych dosłownie, a to jest pędzelek z Kilis, bardzo mięciutki, rewelacyjny, puchaty.
Teraz będziemy używać palety Kobo Midnight Wonders, ponieważ jest tam przepiękna butelkowa zieleń, która jest nam potrzebna do dzisiejszego makijażu. Nakładamy ją stopniowo, budując pomału kolor w zewnętrzny kącik. A mówię, że stopniowo, dlatego że jeżeli Wam się osypie ciemnozielony kolor pod oko, no to to już jest koniec. Będziecie wyglądały, jakbyście miały podbite oczy dosłownie. Więc trzeba uważać. Ja tutaj sobie ten kolor pięknie zbudowałam i następnie przechodzę do roztarcia zewnętrznych granic. Ten kolor jeszcze oczywiście w międzyczasie będę sobie dokładać, bo on się będzie wytracał przy blendowaniu, ale to nic. Jak widzicie, zrobiłam już obie powieki. Teraz wyciągam go nieco ponad załamanie, żeby był bardziej widoczny przy otwartym oku i przechodzimy do cienia sypkiego z Bell. Jest to kolor zero dwa Tulip. Przepiękny taki różowo-czerwony kolor. I chciałam go nałożyć za pomocą pędzelka, jednak nie za bardzo się go chwytał, więc przystąpiłam do nałożenia go palcem. Było już nieco lepiej, ale jeszcze to nie było to. Stwierdziłam, że za duże jest przejście kolorystyczne między zielonym a tym właśnie pyłkiem, więc postanowiłam dołożyć takiego różu pomiędzy te dwa kolory i oczywiście wtłoczyć go tam, żeby się pięknie przechodził. I stwierdziłam, że nałożę te cienie sypkie na N Y X Glitter Primer. Zatem nałożyłam go od wewnętrznego kącika, aż nawet na ten cień, który wcześniej nakładałam, żeby się wszystko pięknie przyczepiało. I jak widzicie, efekt jest po prostu powalający w porównaniu do poprzedniego. Jestem z tego bardzo zadowolona, z tego kroku. I przechodzimy do drugiego cienia sypkiego i jest to dokładnie zero jeden Snowdrop. Przepiękny, taki szampański odcień, który idealnie mi tutaj pasował. Zacieram granice, pracuję nad przejściami, żeby mi się to wszystko przepięknie przenikało. Teraz dokładam zewnętrzny kącik jeszcze też butelkową zieleń, ale już taką z drobinkami, ponieważ stwierdziłam, że wszystko się błyszczy i te drobinki mi tam nieco pomogą właśnie przy przejściu tych kolorów. Mieszam sobie jeszcze fiolet z różem, żeby przejście było bardziej gradientowe, żeby było od ciemni-, najciemniejszego do najjaśniejszego. Jak widzicie, był to dobry krok. Niemniej troszeczkę mi się tam osypka zrobiła, co za chwilę wyczyszczę. Znów wyciągam tą zieleń ponad załamanie I przechodzę do dolnej powieki. Odtwarzam na niej kroki te same, które były na powiece górnej. Czyli najpierw butelkowa zieleń, teraz połączenie tych dwóch cieni, różowego i fioletowego. Następnie będzie ten sypki cień z Bell. Fajnie mi to podbija tęczówkę, ponieważ ja mam zielone oko, a fiolety genialnie podbijają właśnie ten kolor. Właściwie to czasami wydaje się, jakbym miała te oczy brązowe, w zależności od makijażu i kolorów, które użyłam, żeby go zrobić. Jestem chyba kameleonem, tak teraz myślę. I mamy oboje oczu zrobione, jak widzicie. Wytuszowałam rzęsy Eveline Volume Celebrities, nakleiłam dosłownie po dwie kępki w zewnętrznym kąciku. Tutaj jeszcze dokonuję poprawek. I przechodzimy do różu. Wykopałam swoją starszą paletkę róży z Eveline. Też taką fajną czwóreczkę, macie cztery róże w tym zestawie. Można dopasować sobie do makijażu. Już o niej zapomniałam. A jeżeli chodzi o rozświetlacz, będzie to rozświetlacz z Wet n Wild. Nie pamiętam nazwy, ale napiszę Wam pod filmem. One aktualnie są na wyprzedaży w Rossmannie. Można je dorwać chyba za dziewięć złotych, a efekt dają spektakularny. Tutaj pomadka Flormar w takim ołówku, można powiedzieć. Też mi się fajnie spisuje, dość długo nawet wytrzymuje, a jest taka satynowa. Pomieszałam ją z innym kolorem jeszcze, żeby mi się bardziej zgrywała z oczami. No i tak prezentuje się efekt końcowy. Dajcie koniecznie znać, co sądzicie. Tutaj macie zbliżenia na oko. Myślę, że całkiem fajnie to wyszło. Jeszcze tak trochę mrocznie i zimowo, ale troszeczkę znowu też wiosennie z powodu tych kolorów, które idą w coraz jaśniejsze tony. No tak, kochani, to ja już uciekam. Do zobaczenia, do następnego. Pa, pa!